Dzień dobry. Chociaż mówię to w środku nocy, ale będziecie oglądali to pewnie w dzień. Więc mamy tu, dzisiaj zajmiemy się takimi prostymi symulacjami prostych doświadczeń z prądu stałego. I już przejdźmy od razu do pierwszego z nich. Mamy tu prosty obwód prądu stałego, skład, znaczy w którym znajduje się tu źródło napięcia stałego, tu amperomierz, idealny amperomierz, czyli o oporze równym zero, czyli jeżeli włączymy go do obwodu i nawet jeżeli będzie przez niego płynął prąd, to między końcami tego, tego amperomierza nie będzie występowała różnica potencjału, czyli nie ma na, nie będzie na nim zmiany potencjału. Będzie, zaraz będziemy mierzyć również napięcie między różnymi punktami tego obwodu. I mamy tu idealny woltomierz, czyli jego opór jest nieskończenie wielki, czy jak nawet jak go włączymy do obwodu, to przez niego nie będzie płynął prąd. To jest tak, zakładamy, tak, zakładamy taką idealizację, żeby uprościć analizę. Tu mamy dwa końce tego woltomierza i woltomierz będzie wskazywał różnicę potencjałów między końcem tego czerwonego przewodu i tego czarnego. Czyli jeżeli woltomierz wyświetli nam wartość dodatnią, to znaczy, że potencjał tego punktu jest większy o, większy o tyle woltów, ile tu wyświetli nam ten woltomierz od tego punktu. Jeżeli woltomierz wyświetli wartość ujemną, to znaczy, że potencjał tego punktu jest mniejszy od potencjału tego punktu. No i jeszcze tu mamy przewody, o właśnie odtąd dotąd, potem jeszcze odtąd dotąd, aż dotąd, i jeszcze później od tego miejsca aż do tego miejsca i jeszcze od tego miejsca aż do amperomierza mamy przewody. Zakładamy, że to są przewody bezoporowe, że ich opór jest tak mały, że, że możemy ten opór pominąć. I tu mamy oporniki. Tu jest jeden opornik, drugi opornik, trzeci opornik, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty. Dziewięć oporników mamy. No i teraz tu jeszcze jest wyłącznik. O, właśnie już wyłączyłem, przerwałem tu obwód. Widzimy, że prąd nie płynie. Te kuleczki, które tu widzimy, one symbolizują te swobodne elektrony, które właśnie poruszają się, które są tym prądem elektrycznym tak naprawdę, tak?
Ruch, uporządkowany ruch swobodnych elektronów to jest właśnie prąd elektryczny. I, i no włączmy na razie, zamknijmy ten obwód, więc tu ten przełącznik, o tak, już za, jest obwód już zamknięty. I widzimy, że te elektrony swobodne poruszają się tu na górze w prawą stronę, czy przez źródło przechodzą od tej dłuższej kreski do krótszej kreski. Przypominam, ta dłuższa kreska oznacza punkt o wyższym potencjale, a ta krótsza kreska punkt o niższym potencjale. Zwykle się, często się oznacza tą dłuższą kreskę jako plus, to ten krótszą jako minus, ale pamiętajcie, że to tak naprawdę nie znaczy, że tam są dodatnie ładunki, a tu są ujemne, tylko że ten punkt ma większy potencjał niż ten drugi, a ten ma mniejszy niż ten, ten z lewej strony. Czyli występuje tu różnica potencjałów. I właśnie warunkiem, już tam wykazywaliśmy przy energetycznej analizie przepływu prądu stałego, że warunkiem płynięcia prądu w obwodzie zamkniętym jest występowanie różnicy potencjałów między końcami przewodnika. No i teraz amperomierz już nam wskazał, właśnie amperomierz wskazuje natężenie prądu, który przez niego płynie, no i przez niego tu okazuje się, że płynie prąd o natężeniu zero przecinek dziesięć ampera, czyli jedna dziesiąta ampera. No to teraz dokonaj, dokonajmy do pomiaru napięcia, czy różnicy potencjałów i to między na przykład w kilku miejscach, między niektórymi punktami, więc między tym punktem, widzimy na razie nic nie wyświetla nam woltomierz, i, i między tym, czyli na tym pierwszym oporniku. I wyszło nam yy, znaczy wartość yy, tego napięcia zmierzonego przez woltomierz jeden wolt. I proszę właśnie zapisać te wartości, czyli teraz zapiszemy, to będzie nasze U jeden, to jest jeden wolt. Teraz yy, zmierzymy napięcie, napięcie między, yy, no właśnie, ale co to znaczy, że, że to napięcie jest równe plus jeden wolt? To tak mówiliśmy, że ten nasz woltomierz wyświetla różnicę potencjałów między końcem tej czerwonej i końcem, czarne, końcem czerwonego przewodu i, i czarnego przewodu. Czyli różnica potencjałów między tym punktem a tym punktem jest dodatnia, jest równa jeden wolt. Czyli potencjał tego punktu jest większy od potencjału tego punktu o jeden wolt. Teraz pytanie, w, w którą stronę płynie prąd? Właśnie umowny kierunek prądu jest przeciwny do kierunku uporządkowanego ruchu elektronów, czyli elektrony widzimy, że poruszają się tu o, zgodnie ze wskazówkami zegara, tak na razie powoli się poruszają, widzimy tu, ale prąd płynie w kierunku przeciwnym, czyli kierunek prądu jest w kierunku, prąd płynie w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara. Tak pokazuję teraz tą, tym kursorem, tak? No to teraz w takim razie tu prąd, o, przez ten, przez ten nasz opornik, prąd płynie w którą stronę? W prawą stronę.
Czyli, czyli widzimy, że z prądem, co się dzieje z potencjałem? No, y, różnica potencjału między tym punktem a tym jest równa jeden wolt, czyli potencjał tego punktu jest większy od potencjału tego punktu o jeden wolt, czyli y, jak z prądem się przemieszczam, właśnie to w tym kierunku to jest od czerwonej do czarne, końca czerwonego przewodu do końca czarnego, to idę z prądem i potencjał maleje o jeden wolt. A teraz y, zobaczmy, jakie będzie napięcie między, y, czy różnica potencjału między tym punktem tej czerwonej, y, czernego, czerwonego końca nie będę ruszał i teraz y, do końca drugiego opornika. I to oznaczymy to napięcie jako U dwa, czyli U dwa jest równe dwa wolty, czyli różnica, napięcie między tymi punktami, tym i tym jest równe dwa wolty i znaczy, że plus dwa wolty, czyli że potencjał tego punktu jest większy od potencjału tego punktu o dwa wolty. Czyli znowu widzimy, że z prądem, jak idziemy z prądem, to potencjał maleje na oporniku, na oporniku oczywiście. Zobaczymy później, co, co będzie na tych przewodnikach bezoporowych. I, I proszę zapisać kolejne wartości napięć, już nie będę dalej tu powtarzał tego samego, co mówiłem wcześniej, więc będę tu przyłączę, tu, tu, aż do tego miejsca. Czy to jest nasze U, U dwa, zapiszcie potem U trzy, to wyszło nam trzy wolty, U cztery cztery wolty, U pięć pięć woltów, U sześć sześć woltów. No już domyślacie, co będzie dalej. Domyślacie się, co będzie dalej. U siedem siedem woltów, U osiem osiem woltów i U dziewięć będzie dziewięć woltów. Teraz zobaczymy, jak będę teraz przesuwał dalej ten przewód łączący, ten czarny przewód łączący ten obwód z woltomierzem wzdłuż teraz tego przewodnika bezoporowego. I teraz przesuwam dalej. Proszę patrzeć na, na to, czy się zmienia napięcie. Już przesuwam się wzdłuż tego przewodu i tam jak było dziewięć woltów, cały czas jest to dziewięć woltów. Idę dalej. Tak. No tu na tym elemencie to tak naprawdę dopiero tu, tu się pokaże. O, dobrze. Jest dziewięć woltów, nic się nie zmienia, nie zmienia, nie zmienia. Nie zmienia się. O. Zobaczcie, aż do tego miejsca nic się nie zmieniło. No to teraz zróbmy to samo z tą drugą częścią, znaczy z drugim końcem tego przewodu łączącego obwód z woltomierzem. I też sprawdźmy, znowu dziewięć woltów jest cały czas. To jest przewodnik bezoporowy, czyli na nim nie ma zmian, mimo że prąd przez niego płynie, to, to nic się, nie, żadnej zmiany potencjału tu nie widać. Idziemy dalej do góry. No, muszę się tu miejsce sobie stworzyć.
Tak. I w prawo. Nie było tu żadnej zmiany potencjału. Tu jak przejdę przez amperomierz, to akurat ten program nie wyświetla niczego, to więc o tak i zobaczymy, co będzie. I, i tu zobaczcie, na początku amperomierza było dziewięć woltów, czyli różnica potencjału między tym punktem a tym punktem, a na końcu amperomierza jest też ile? Też dziewięć woltów, czyli na amperomierzu też nie było żadnej zmiany potencjału. No i teraz idziemy dalej. Nie zmienia się potenc- różnica potencjałów, jest dziewięć woltów cały czas. I widzimy, że, że teraz mamy tylko, że ten woltomierz wskazuje różnicę potencjałów między tymi biegunami źródła. I widzimy, że różnica potencjałów na tym źródle to jest równa dziewięć woltów, czyli różnica, znaczy różnica potencjałów między końcem czerwonego, czerwonego przewodu i czarnego przewodu jest równa dziewięć woltów, czyli potencjał tego punktu jest większy od potencjału tego punktu o dziewięć woltów. Czyli, czyli tego jest mniejszy od potencjału tego punktu o dziewięć woltów również. I proszę na podstawie tych pomiarów, które dokonaliście, obliczyć opór takiego jednego opornika. Trzeba przeanalizować teraz wszystkie te, te pomiary, które tych napięć i proszę obliczyć na podstawie tych pomiarów opór takiej jednej części, czy taki jeden, o to jest jeden opornik, czy na przykład tego opornika, czy tego drugiego, czy trzeciego, czy czwartego, bo one wszystkie mają taki, taki sam opór. Tu jeszcze poka- może, mogę pokazać troszkę inaczej w, w, w innej konwencji ten obwód. Uwaga, teraz tu zmieniam wygląd rzeczywisty. O, to jest ten sam obwód, tylko tutaj trochę, tu jest bat- bateria, to jest plus baterii, to jest minus baterii, amperomierz, oporniki troszkę inaczej wyglądają. Jeszcze raz pokażę, jak to byłoby tu schemat. To jest schemat, tak? A teraz, czyli tu mamy źródło, symboliczne oznaczenie źródła napięcia, tu są te oporniki. No, czasami się też oznacza ten opornik jako taki, taką jakby sprężynę taką, tak? I teraz wygląd rzeczywisty. O. Czy to są jeden opornik, drugi, trzeci, czwarty i tak dalej. I tu bateria zwykła jest, to jest plus baterii, a to jest minus baterii, czyli biegun dodatni, biegun ujemny. No i tyle, jeżeli chodzi o ten, a to jeszcze nie jest koniec, tylko będą takie poszczególne, krótkie filmy, filmy, więc na razie, to jest na razie pierwszy. Proszę wykonać właśnie, spróbować obliczyć, obliczyć wartość oporu takiego pojedynczego opornika. No ale za chwileczkę będą kolejne pokazy. Dziękuję na chwilowo.